Co mi się tutaj stało?
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how
Witajcie kochani w ten mroźny dzień. Mamy styczeń, mamy nowy rok i witam Was ponownie na kanale Zakazany Ogród. A ponieważ jest styczeń, można powiedzieć, że zaczynamy nowy sezon, że będzie się więcej działo. Dlatego dziś odcinek o pracach ogrodowych, które możemy wykonać w styczniu. Zapraszam. 24 grudnia to jest taki czas, po którym zaczyna się robić jaśniej. Mamy coraz dłuższe dni. I to jest właśnie taki czas, sygnał dla nas ogrodników, że powolutku będziemy mogli przygotowywać się do nowego sezonu. Ja wiem, jak to dla osób, które kochają ogród, kochają rośliny, jest właśnie zimą. Przeważnie żyjemy tak do świąt przygotowaniami, tym czasem rodzinnym, później jest Sylwester, a później przychodzi styczeń i zaczynamy myśleć o ogrodzie. Dlatego dzisiaj porozmawiamy o pracach ogrodowych, które można wykonać w styczniu. Ale nim przejdziemy dalej, moi drodzy, przede wszystkim chciałam Wam złożyć życzenia na nowy rok, na rok 2026. Mam dużo przemyśleń po wcześniejszych latach i chciałam Wam złożyć takie życzenia naprawdę prosto, płynące z serca, żeby było oczywiście dużo miłości, ale też dużo zdrowia. Zdrowie naprawdę coraz bardziej odczuwam, że zdrowie jest bardzo ważne, więc dbajcie o siebie, dbajcie o zdrowie swoje, swoich bliskich. Cieszcie się chwilą i chyba życzę Wam też więcej spokoju, radości i też radości z takich małych, drobnych rzeczy, bo te małe, drobne rzeczy właśnie wpływają na całość. Ale myślę, że właśnie wiele osób, które tworzą swoje ogrody, potrafi się cieszyć tymi drobnymi rzeczami. No dobra, słuchajcie, wchodzimy w ten odcinek, więc ruszamy do ogrodu zimowego przyprószonego śniegiem. Co ja tutaj mam? Słuchajcie, wiatr mi rozwiał moje przygotowane formy do wysiewu, które oczywiście sobie zostawiłam pod garażem, ale oczywiście będą niedługo potrzebne. W styczniu można zacząć myśleć o wysiewach, ale ja Wam tutaj od razu zaznaczę, o jakich wysiewach warto pomyśleć, ponieważ wiem, że w styczniu bardzo często tęskniąc za latem, za wiosną, zaczynamy za szybko.
Styczeń to jest dobry moment na to, żeby przygotować się do wysiewu, przygotować się też do wysiewu warzyw, zwłaszcza do pomidorów, ale tych wysiewów jeszcze warzywnych zbytnio nie robić. Myślę, że z warzyw można w styczniu ruszyć z pietruszką, która troszeczkę wymaga więcej czasu. Można ruszyć też w styczniu na pewno z papryczkami. I myślę, że papryczki ostre, które ja przez ileś sezonów, zaczynając późno z papryczkami, miałam to, że one mi dojrzewały albo na koniec sezonu, albo już prawie w ogóle. Więc jeżeli tylko macie warunki do tego, macie dużo światła, albo macie właśnie jakieś swoje dodatkowe lampy w domu, to te wysiewy można ruszyć wcześniej. No ale w styczniu można ruszyć też z wysiewami winter sowing. Na kanale Zakazany Ogród znajdziecie masę informacji o winter sowingu. Znajdziecie też taką playlistę wysiewy warzyw i kwiatów. Słuchajcie, winter sowing, jak już pewnie wiecie, jest moją ulubioną metodą wysiewu zimowego, bo jest to właśnie wysiew zimowy. Zaczynałam tą metodę robić w butelkach, ale zdecydowanie mam swoje triki inne, które o wiele lepiej przyspieszają i o wiele lepiej wpływają na wygodę tej metody. Więc zaraz sobie przejdziemy do tego, co przyszykować z okazji wysiewu winter sowing, które już w styczniu możecie rozpoczynać, tak żebyście nie zwariowali, słuchajcie. Winter sowing jest to metoda takiego zimowego wysiewu, która pozwala nam trzymać sadzonki na balkonie, na tarasie, na ogrodzie, w takim najbardziej oświetlonym miejscu. I zaczynamy wysiewać winter sowingiem przede wszystkim byliny i przede wszystkim rośliny typu hardy annuals. Bardzo dobrze wysiewa się lwie paszcze metodą winter sowing. Bardzo fajnie wschodzą wszelkiego rodzaju rudbeki, wszelkiego rodzaju rośliny dwuletnie, na przykład naparstnice, dzwonki ogrodowe. Świetnie się też sprawdzają goździki. W sklepie Zakazany Ogród macie goździki typu Magic. Sprawdźcie sobie je, bo one przepiękne są, ale to są goździki, które też zakwitają już w pierwszym roku, więc one w ogóle są rewelacyjne do metody winter sowing. Więc warto sobie sprawdzić taką grupę roślin, którą będziemy chcieli wysiewać i ten styczeń potraktować tak luźno, żebyśmy później, wiecie, nie musieli robić tego winter sowingu od razu na nie wiadomo ile roślin, tylko tak co któryś dzień, jak mamy czas, zróbmy sobie te 3-4 doniczki. Dobra, idę Wam pokazać, co jest bardzo potrzebne do winter sowingu.
You put my favorite song on. I put my feet up.
Niosę Wam z mojego domku ogrodnika zestaw specjalny. To jest zestaw, który już któryś sezon używam. I powiem Wam, że naprawdę warto go mieć. Oczywiście takie pudełka po sezonie możecie wykorzystać też później na przechowywanie jakichś rzeczy, bo wystarczy je wymyć, więc jest to bardzo fajna rzecz, bo niby mamy plastik, ale taki plastik, który będziemy używać długo. Najlepiej mi się sprawdza właśnie tego typu pudełko. Słuchajcie, to jest pudełko, ja Wam powiem dokładny rozmiar tego pudełka.
Tak, ono ma 40 na 55 na 25, 40-litrowe pudełko, kupione w jednym z takich właśnie sklepów typu Action, typu jakiś Teddy i tak dalej. Bez problemu takie pudełka znajdziecie też w Pepco. Takie 45-litrowe mi się najbardziej sprawdza, dlatego że jego wysokość tutaj to jest 25 cm. I powiem Wam, że wyższe wcale nie są potrzebne, ale jak macie wyższe, to też nie jest żaden błąd. W takim pudełku oczywiście są otwory na dole, na górze i ja mam doniczki. Jak widzicie, moje doniczki są różnej wielkości. To są po prostu plastikowe doniczki, które mi zostają po roślinach, które w sezonie kupowałam. I mój wysiew zimowy właśnie odbywa się do takich doniczek. Jest przykryty taką właśnie pokrywką. Ułatwia mi to bardzo dużo, ponieważ gdy chcę dokładać kolejne rośliny, to tutaj sobie po prostu dokładam. Nie muszę, wiecie, martwić się, że mi te butelki gdzieś tam zdmuchnie wiatr i tak dalej. Nie będę Wam dzisiaj mówić nie wiadomo ile o wysiewie zimowym. Będzie o tym specjalny odcinek. Ja co roku robię dla Was takie właśnie odcinki o wysiewie zimowym, żeby Wam jeszcze trochę ułatwić, podpowiedzieć, co wysiewać, jak wysiewać, na co zwrócić uwagę, albo nawet trochę przypomnieć, ale jak chcecie, to sobie zajrzyjcie jeszcze w stare odcinki, bo tam są dalej aktualne wiadomości na temat winter sowingu. Kolejna rzecz to oczywiście nie tylko winter sowing, ale w zimie można też się przygotowywać do wysiewów nasion, które właśnie będziemy robić pod koniec stycznia, w lutym, kiedy dzień będzie jeszcze dłuższy i będziemy mieć więcej światła. Takie wysiewy warto sobie kontrolować, robić sobie je na parapecie, na którym mamy naprawdę dużo światła, bo tylko wtedy one będą dobre, zdrowe i sadzonki nie będą wyciągnięte, ale właśnie w styczniu warto już się rozglądnąć za nasionami, za sadzonkami. Oczywiście ja Wam też będę mówić o daliach. Przedsprzedaż dalii już ruszyła, jest na kanale odcinek też o takich top daliach z rankingu, które internauci wybierali. Natomiast możecie spokojnie na Zakazanym Ogrodzie zamawiać sobie dalie w przedsprzedaży. One są jeszcze dostępne i to jest też taki fajny moment na zaplanowanie, wiecie, ogrodu, cieszenie się już tymi kolorami, nawet gdy jest dookoła tak biało i zimno. Dobra, idziemy rozmawiać o kolejnych pracach.
Song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever?
Jak zima, to i śnieg. I jeden z takich zadań na styczeń to jest trochę bawienie się tym śniegiem. <laughs> Ale o co chodzi? Słuchajcie, śnieg zimą jest i sprzymierzeńcem roślin, ale może być też niestety małym zagrożeniem. Jeżeli macie taką dawkę śniegu jak teraz, to naprawdę wszystko super. Śnieg to też później jest oczywiście nawodnienie tych roślin, ale bardzo fajna rzecz to jest na przykład zbieranie tego śniegu, jeżeli mamy na przykład jakieś sadzonki w szklarni. Po prostu, jeżeli macie szklarnię, warto ten śnieg zbierać, okładać te sadzonki właśnie tym śniegiem. On naprawdę bardzo dobrze działa, jak jest ciepły, to się później roztopi, ale bardzo fajnie działa też na takie trochę hartowanie roślin.
Zagrożeniem śnieg w ogrodzie jest dopiero, gdy jest go bardzo dużo, słuchajcie. I <laughs> tu taka moja rada dla Was. Jeżeli macie rośliny, przy których boicie się po prostu, że ten śnieg może je uszkodzić, może je połamać, bo będzie naprawdę gruba warstwa śniegu, to wtedy wystarczy podejść, troszeczkę go zrzucić właśnie jakimiś jeszcze grabiami z tych roślin, zrobić sobie taki spacerek szybciutki i to naprawdę będzie bardzo, bardzo, bardzo dobre w przypadku takich bardziej wybujałych roślin. Warto też zimą sprawdzić sobie wszelkie zabezpieczenia, jeżeli chodzi o okrywanie roślin. Ja Wam tu zaraz wszystko pokażę. Jeśli macie bardzo wietrzny ogród, to tego typu okrycia mogą nam się przesuwać podczas wiatru. I niestety może być tak, że zrobiliśmy kawał pracy jesienią, a one gdzieś tam nam wystają. Jak widzicie, u nas jest dość mocno zabezpieczona roślina, bo ma i od dołu agrotkaninę, i tutaj od góry też ma jeszcze taki worek po prostu naciągnięty. Tu akurat mam magnolię. Jest taka młoda sadzonka, więc trochę się o nią martwię, bo jest to piękna, żółta magnolia. Bardzo wolno rosła, teraz się troszeczkę rozkręciła, więc mam nadzieję, że będzie z nią dobrze. I dlatego, jeżeli idziecie na taki mały spacer do ogrodu, zobaczyć, czy wszystko jest ok, weźcie jeszcze ze sobą trochę sznurka i trochę agrotkaniny, bo czasami może się okazać, że trzeba jeszcze coś jednak podwiązać. A propos kaczek. Tu jest ważna rzecz dla osób, które mają pierwszy rok tak naprawdę biegusy. Słuchajcie, one sobie fantastycznie radzą z zimą. Moje są zachwycone. Moje kaczki dalej tutaj ostro szukają szkodników. Potrafią po tych rabatach naprawdę chodzić i szukać tych szkodników. Zobaczcie zresztą, dziobią, jeszcze wyszukują jakichś takich właśnie robaczków. My też dla ptaków zostawiamy taką małą ilość jabłek, ale zobaczcie sobie tutaj. <laughs> Muszę Wam to pokazać, nie wiem, czy widzieliście przed chwileczką, ta czarna kaczka, one też sobie czasami właśnie takie owocki podjadają. Także te jabłka, które zostawiliśmy z drzewa, są też przez nasze kaczuchy tutaj czasami dojadane, jedzą je też ptaki. Więc jest to też taka bardzo fajna rzecz, żeby trochę tym zwierzakom, czy to naszym, czy to dzikim, popomagać. Oczywiście zima to jest też doskonały czas na dokarmianie ptaków. Ja to bardzo lubię. Mam specjalnie ustawiony karmik przy oknie kuchennym i regularnie karmię moje ptaki różnymi mieszankami, aczkolwiek one faktycznie słonecznik po prostu kochają. Wiecie, słonecznik jest też dość tłusty, a tego tłuszczu też ptaki potrzebują zimą, więc o ile nie mam czasu zrobić mi takiej tłuszczowej kuli albo kupić takiej tłuszczowej kuli, o tyle słonecznik mam kupiony na kilogramy i one sobie doskonale go wydziobują. Kochani, ja mówiłam Wam, że mieliśmy jesienią bardzo trudną sytuację z lisem, który wytargał tutaj dosłownie tą siatkę w tym miejscu, przy naszym, wydawało mi się, bardzo dobrze zabezpieczonym kurniku. Ale jak sobie zobaczycie, w tym miejscu ta siatka była węższa i wytargał ją po prostu z zawiasów takich tapicerskich. On był tak zrobiony, ten kurnik, od początku właśnie przez stolarza. I powiem Wam, że mój mąż tutaj pozabezpieczał. Dostałam bardzo fajne rady też na Instagramie. Pozabezpieczał Takimi właśnie wkrętami. I powiem Wam, że o wiele mocniej ta siatka siedzi. Ja nawet jak już dotknę, to czuję, że to jest takie napięcie, że to nie jest po prostu do wyrwania. Zwłaszcza w tym miejscu, co jest bardziej wąsko. No i oczywiście my odbudowujemy nasze stado. To była w ogóle piękna historia odbudowywania stada, która naprawdę nam dała taką wiarę w ludzkie serducha, bo moje takie, powiedziałabym, silkowe koleżanki, ale też osoby, które kompletnie mnie nie znały, po prostu zwróciły się do nas, że one nam wyślą jaja lęgowe, żebyśmy mogli odbudować nasze stado. Także powiem wam, że to było po prostu bardzo, bardzo miłe. No i ja wzięłam się za wylęgiwanie. Oprócz tych jajek, które dostaliśmy, ja też zwróciłam się do osób, u których kupowałam jajka i też zakupiłam jajka. Także dostaliśmy taką część prezentu, ale była też część, którą ja zakupiłam. Kupiłam, słuchajcie, nawet jajka z Holandii. I one przyszły i wylęgło się z nich 12 kurczaków. Naprawdę, także w ogóle rewelacja. Część naszych kurek mamy już tutaj. Słuchajcie, zimowy problem jeden to jest taki, że drzwi niestety nam się trochę tego... Hej, chłopaki! Hello! Ej, Miecio, spokój. Zimowy problem numer jeden jest taki, że drzwi od naszego kurniczka niestety nam pęcznieją, więc ja muszę chodzić z takim, <laughs> wiecie, śrubokrętem jak włamywacz i wchodzić do naszych kurek. I wam zaraz pokażę, jak tutaj u nich jest. Te kurki, które tutaj mają, to są wszystkie, które mają już powyżej 8 tygodni. Temperatura w kurniku, ponieważ jest on ocieplany, nie spada poniżej 15 stopni. One to mają lampę, ta lampa im dogrzewa i powiem Wam, że na początku się trochę bałam, bo jak jeszcze tych kurek tu nie było, tak przychodziłam do tego kurnika i sprawdzałam <laughs> temperaturę bez lampy, to to nie było za ciepło, to było jakieś 2-3 stopnie, więc byłam przerażona, jak my damy radę z kurkami całą zimę w domu, ale okazało się, że i one oddają fajnie ciepło i to ciepło zostaje w środku i jeszcze ta lampa działa, więc jest dobrze, także pokażę Wam teraz nasze kurczaczki. Próbują mi się teraz tutaj ukryć. Teraz jest ich tutaj chyba 15 albo 16. Na pewno wiem, że ten taki duży szary to jest kogut. I wydaje mi się, że ten tutaj jeszcze na przodzie taki fajny rudawy to jest kogut. Natomiast no nie jestem pewna, one są jeszcze za młode, żeby to w 100% ocenić. Wiosną <laughs> będę no po prostu tutaj troszeczkę zmniejszać ilość tych naszych kurczaczków, sileczek, ze względu na to, no, że jak one są, niektóre będą tutaj kogutami, no to wiecie, to będą musiały troszeczkę iść w świat, ale jak widzicie, <laughs> mają się tu całkiem dobrze. Chociaż zimą tych prac ogrodowych nie da się zrobić, wiecie, nie wiadomo ile. To jest chyba taki najlepszy czas na to, żeby po pierwsze posprawdzać sobie, co na rynku jest już dostępne, bo jest bardzo dużo przedsprzedaży i można wiele rzeczy kupić taniej. Przedsprzedaże często oznaczają to, że kupujemy rzeczy na przykład w styczniu, dostajemy je dopiero w marcu, w kwietniu czy w maju.
Często też nawet jest ten czas oczekiwania dłuższy, ale dzięki temu, że kupujemy to wcześniej, bardzo często mamy po prostu niższą cenę, więc to jest też taki fajny czas. Plus, jeżeli szukamy jakichś wyjątkowych odmian roślin, czy to dalii, czy to piwonii, czy to właśnie innych, które chcemy kupić przy sprzedaży, to często właśnie możemy je wtedy upolować. Także to jest taki, wiecie, czas dla nas ogrodniczych, takich już sfrikowanych, jak to się śmieję, kiedy możemy naprawdę no pięknie sobie na rynku znaleźć cudowne, cudowne odmiany kolekcjonerskie różnych, różnych roślin. Ale jeżeli Was interesują w ogóle kurki, silki czy jakiekolwiek inne ptactwo, to styczeń jest też dobrym czasem na rezerwację, słuchajcie, jajek lęgowych, ponieważ wiosną tych jajek lęgowych jest bardzo mało. Ja wiem, jak w zeszłym roku szukałam możliwości zakupienia biegusów, i czy to małych biegusów, czy to jajek lęgowych, to jak w sezonie było już później bardzo dużo dostępnych różnych biegusów i można było przebierać w kolorach, to wiosną było ciężko. Ja w zeszłym roku bardzo chciałam mieć właśnie na Wielkanoc, żeby mieć taką, wiecie, też radochę dla dzieci z tego, że te kaczuszki czy kurczaczki są w domu. Więc jeżeli planujecie tego typu rzeczy, to warto zrobić to już w styczniu. Można sobie już zaplanować też zakupy, wiecie, kurnika, czy plan tego kurnika, jeżeli on ma jakoś po prostu powstawać. Można sobie zaplanować właśnie zakup tych jajek lęgowych, robić rezerwację i to jest naprawdę lepsze niż później właśnie szukanie wiosną. Wiosną już jest ciężej, wiele osób ma już rezerwację i może się okazać, że nam ten sezon po prostu minie. Słuchajcie, jest zimno, więc ja powolutku wracam do domu. Dzisiaj mnie czeka jeszcze dużo pracy, słuchajcie. Ja to mówię pracy, ale można powiedzieć, że jest to taka przyjemna praca, ponieważ jak wiecie, pracuję nad książką Czas na róże. To w ogóle jest książka, która będzie się nazywać Czas na róże – Sekrety uprawy róż, ponieważ tu właśnie zdradzam sekrety uprawy róż, tego, jak o te róże dbać, jak je wybierać, jak je pielęgnować, jak je ciąć. Słuchajcie, tu będzie po prostu wszystko. Będą też oczywiście zaprezentowane różne odmiany róż, które ja polecam, które ja u siebie mam i które uważam, że warto mieć w ogrodzie. Natomiast książka będzie raczej dostępna dopiero w marcu, przedsprzedaż ruszy w lutym, także będę dawać znać. Wiem, że dużo osób mnie o nią pyta. Przede wszystkim dziękuję Wam za pomoc w wyborze okładki i powiem Wam, że troszeczkę się jeszcze rozgadam, ale co mnie bardzo ucieszyło, to to, że wiele osób mi wytłumaczyło ten wybór. Niektóre osoby napisały, że czerwona okładka jest po prostu wow i że warto tą czerwoną okładkę wybrać. Inne osoby pisały o okładce numer 2, ale też pisały, że właśnie okładka 2 to jest właśnie taki zakazany ogród i z tym kojarzycie mnie. I powiem Wam, że Tak liczbowo więcej osób wybrało okładkę numer 1 i ja się bardzo zastanawiałam w ogóle, co zrobić i którą okładkę wybrać. Miałam też właśnie takie dyskusje z graficzką, bo teoretycznie i tą okładkę, i okładkę numer 2 czułam takim ciepłem na sercu, plus czułam z taką spójnością tego, co w tej książce będzie, ale obydwie stwierdziłyśmy, że no jeżeli jest taki wybór i więcej osób wybrało tą okładkę czerwoną, to okładka czerwona będzie i książka będzie tak stworzona, żeby łączyła właśnie tą moc tej fajnej czerwieni z tą magią i romantycznością różu. Ale jeżeli ta okładka tak dużej ilości się podoba, to myślę, że no nie można tego zignorować, bo to jest Wasz wybór, Wasz czas, który poświęciliście na ten wybór. No i ja Wam po prostu za to dziękuję, więc czekajcie na czerwoną okładkę i naprawdę będzie zaskakujące wnętrze i zaskakujące rzeczy, które do książki zaplanowałam. A teraz uciekam, dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek, no i widzimy się na kanale w kolejnych odcinkach Zakazany Ogród.